Oto 5 najsilniejszych pokarmów antyrakowych. Oczywiście jest to tylko czubek góry lodowej, ponieważ tych pokarmów jest o wiele, wiele więcej, ale wszystkie one są pokarmami roślinnymi. Zapraszam. Pokarm numer 1. Brokuły, ale też brukselka, jarmuż, kalafior, wszelkie kapusty. Brokuły i im podobne zawierają sulforafan i indol 3-karbinol. Substancje, które działają wybitnie prozdrowotnie, w tym antynowotworowo, ale dopiero wtedy, kiedy warzywo to się napnie. Bardzo ważne jest, aby jeść cały brokuł, łącznie z ogonkiem, a najzdrowsze są kiełki. Pokarm numer 2, czyli siemię lniane, pogardzane i wyparte przez nasiona chia, niesłusznie, ponieważ zawierają wyjątkowe polifenole, tak zwane lignany, które są też w orzechach, zbożach, nasionach i warzywach strączkowych, a działają wybitnie antynowotworowo, zwłaszcza przeciw rakowi piersi i jelita grubego. Wystarczą 1-2 łyżki siemienia lnianego dziennie, oczywiście zmielone na świeżo. Pokarm numer 3 to pomidory. Pomidory zawierają likopen, czyli polifenol, który należy do grupy karotenoidów mogących utrudniać uszkodzenia komórek. Trzeba wiedzieć, że likopenu najwięcej jest w pomidorach podgrzanych. Pokarm numer 4 to czosnek, który zawiera substancje antygrzybicze, antywirusowe i antyzapalne. Do rodziny tej należą też cebule i czosnek, a jeśli chodzi o cebulę, to na szczególną uwagę zasługuje cebula czerwona, która zawiera kwercetynę, bardzo silny polifenol. I wreszcie pokarm numer 5, czyli płatki owsiane. Bronię ich zaciekle w obliczu wszechobecnej mody na keto i karniwora. Płatki owsiane oprócz wielu witamin i składników mineralnych zawierają też niezwykle silny antyzapalnie polifenol beta-glukan. Dlatego warto jeść płatki owsiane dla zdrowia.